18 października 2013 roku ponad 40 pierwszoklasistów z klas mundurowych, wojskowych, policyjnych i strażackich ze Starachowic uczestniczyło w zorganizowanym po raz pierwszy w tym mieście uroczystym ślubowaniu oficjalnie rozpoczynającym naukę w szkołach Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Ślubowanie poprzedzone zostało mszą świętą w kościele pod wezwaniem Wszystkich Świętych w Starachowicach, którą odprawił ksiądz dziekan Andrzej Rdzanek.
Te labirynty życia tego świata nie wciągną was, ale wciągnie was tylko to duchowe życie w labirynt.
W kościele oprócz ślubującej młodzieży zebrali się również zaproszeni goście, pracownicy Zakładu Doskonalenia Zawodowego, rodzice i uczniowie starszych klas mundurowych. Wartę honorową przy ołtarzu pełnili uczniowie w mundurach historycznych. Po mszy świętej pododdziały uformowane w kolumny marszowe przedefilowały ulicami Radomską, Konstytucji 3 Maja i Armii Krajowej do placu pod Skałkami, który był głównym miejscem uroczystości. Podczas przemarszu wszyscy zatrzymali się pod pomnikiem Niepodległości w Starachowicach, gdzie złożono wiązankę kwiatów, a uczniowie wystawili posterunek honorowy. Na placu pod Skałkami młodzież sprawnie zajęła swoje miejsce. Wszyscy okazale prezentowali się w mundurach wojskowych, policyjnych, strażackich, a także mundurach historycznych z różnych epok. Oprawę muzyczną ślubowania zapewniła orkiestra dęta z gminy Brody Książęce pod batutą kapelmistrza wójta Andrzeja Przygody. Narrację uroczystości opartej na ceremoniale wojskowym zapewnił pan Tomasz Andrzejewski. W uroczystości uczestniczyli m.in. parlamentarzyści, wojewoda świętokrzyski, radni, przedstawiciele Państwowej Straży Pożarnej, Muzeum Orła Białego, Ligi Obrony Kraju, Grupy Rekonstrukcyjnej Semper Fidelis, Wojskowej Komendy Uzupełnień z Kielc i innych organizacji, z którymi współpracują szkoły Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Nie zabrakło przedstawicieli organizacji kombatanckich, a także byłych wojskowych reprezentujących różne rodzaje wojsk. Ceremonia ślubowania rozpoczęła się od złożenia meldunku o gotowości pododdziałów do ślubowania. Meldunek złożył podpułkownikowi rezerwy Robertowi Misztalowi przedstawiciel młodzieży, uczeń szkoły ZDZ w Starachowicach Piotr Brzus.
Klas mundurowych panu pułkownikowi Robertowi Misztalowi. Proszę o rozpoczęcie.
Melduję, pododdziały gotowy do uroczystego ślubowania.
Po odegraniu hymnu państwowego dokonano przeglądu pododdziałów klas mundurowych i przywitano się z uczniami.
Czołem, uczniowie!
Tego dnia najważniejszym wydarzeniem było złożenie ślubowania przez pierwszoklasistów z klas mundurowych. Na plac wystąpił poczet sztandarowy składający się z uczniów szkół ZDZ ze Starachowic.
Przed front szyku! Marsz!
Dowódcą pocztu sztandarowego był Norbert Pacek, sztandarowym Miłosz Harabin, asystującą Barbara Szutko. Uczniami wyróżnionymi złożeniem ślubowania na sztandar Zakładu Doskonalenia Zawodowego przed Trybuną Honorową byli Natalia Trzmiel, Daniel Gut, Emil Jackowski i Dominik Żaczek. Rotę ślubowania odczytała dyrektor szkół ZDZ w Starachowicach Agnieszka Kuś.
Uroczyście ślubuję na sztandar Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, że będę zawsze stał na straży honoru, godności i dobrego imienia szkoły.
Po ślubowaniu wychowawcy wręczyli uczniom odznaki pierwszego roku nauki. Tym samym dołączyli oni do rodziny Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Ceremonia ślubowania wywarła duże wrażenie na zaproszonych gościach.
Drodzy młodzi przyjaciele, kadeci, taki tytuł przysługiwał tym młodym ludziom, bardzo często w waszym wieku, którzy w szkołach, w mundurach kształcili się dla ojczyzny.
Życzę Wam, żeby to ślubowanie, które przed chwilą składaliście, stało się jednocześnie początkiem spełniania Waszych oczekiwań i marzeń.
Kieruję również słowa do dziś składających ślubowanie, abyście wytrwali w swoim ślubowaniu, abyście dokończyli ten etap edukacji dziś rozpoczęty, czy rozpoczęty 1 września i kontynuowali go w swoim dorosłym życiu.
W imieniu ślubującej młodzieży głos zabrał uczeń szkoły ZDZ w Starachowicach Piotr Kaniowski.
Przyszliśmy tu pełni nadziei i oczekiwań, a jednocześnie niepewni tego, co przyniesie nowy rok szkolny, nowa szkoła, nowi znajomi i nowi pedagodzy. Wiemy już, że znajdziemy tu wiele przyjaciół i nauczycieli, którzy pomogą nam bezpiecznie przejść przez 4 lata nauki.
Że jesteśmy tu wszyscy razem.
Zadowolenia z przebiegu uroczystości nie ukrywał prezes Jerzy Wątroba.
I oby wam historia w życiu nie pozwoliła dokonywać wyborów, czy być w AK, w AL, czy PH. Macie wolną Polskę, pracujcie dla niej i pilnujcie tej wolności.
Zgromadzona publiczność miała okazję zobaczyć pokaz musztry paradnej, którą zaprezentowała młodzież szkół ZDZ z Kielc.
Bardzo widowiskowo zorganizowana została defilada pododdziałów. Na początku prezentował się poczet sztandarowy, po którym maszerowała kompania honorowa ze szkoły ZDZ w Opatowie pod dowództwem Łukasza Słabka.
Następny w kolejności pododdział uczniów naszej szkoły.
Następnie w defiladzie dumnie maszerowały pododdziały pierwszych klas mundurowych. Dowódcą pododdziału wojskowego był Mateusz Pawłowski, pododdziału strażackiego Robert Kosztowniak, a pododdziału policyjnego Anna Biskupska.
Pododdział policyjny prowadzi uczennica Ania Biskupska. Pododdział reprezentacyjny z Kielc.
Za nimi maszerowała kompania reprezentacyjna uczniów z Kielc pod dowództwem Tomasza Miszczyka. Duże wrażenie na zebranych wywarły pododdziały uczniów w barwnych mundurach historycznych. Jako pierwsi zaprezentowali się uczniowie szkół ZDZ w Kielcach w mundurach podchorążych z okresu powstania listopadowego, którymi dowodził Marcin Bochniak. Kolejną formacją byli kościuszkowcy ze szkoły ZDZ w Ostrowcu Świętokrzyskim pod dowództwem Przemysława Stana. W defiladzie zaprezentowała się także młodzież ze szkół ZDZ w Busku-Zdroju w mundurach ułanów legionowych, którymi dowodził Dawid Szwed. Za nimi dumnie maszerowała młodzież ze szkoły ZDZ w Radomiu w mundurach szwoleżerów z okresu Księstwa Warszawskiego, którą dowodził Kacper Górski. Jako ostatni maszerowali fizylierzy z okresu Księstwa Warszawskiego ze szkoły ZDZ w Starachowicach, którymi dowodził Bartosz Lipczyński. Defiladę zakończyła orkiestra, która zaprezentowała wiązankę popularnych piosenek. Podczas uroczystości wszyscy mieli okazję zobaczyć występ uzdolnionej czteroletniej skrzypaczki Anny Wieleńskiej. Wokalne umiejętności zaprezentowały także uczennice z technikum ZDZ. Na placu pod Skałkami prezentowany był sprzęt gaśniczy. Każdy mógł porozmawiać ze strażakami i zobaczyć wyposażenie, którym dysponuje Państwowa Straż Pożarna w Starachowicach. Była także prezentowana mobilna wystawa Muzeum Orła Białego ze Skarżyska Kamiennej, która dotyczyła uzbrojenia z okresu II wojny światowej. Grupa rekonstrukcyjna Semper Fidelis zaprezentowała umundurowania Armii Polskiej i innych państw, w tym Stanów Zjednoczonych, Holandii i Izraela. Przeprowadzony został także konkurs z wiedzy o Lidze Obrony Kraju, Zakładzie Doskonalenia Zawodowego i Starachowicach. Po zakończeniu uroczystości wszyscy uczestnicy zaproszeni zostali do degustacji żołnierskiej grochówki. Każdego roku klasy mundurowe w szkołach Zakładu Doskonalenia Zawodowego wybiera coraz więcej młodych ludzi.
Tutaj w Starachowicach zamanifestowali.
Dzięki temu mają oni doskonałą możliwość łączyć naukę z przygodą i przygotować się do późniejszej pracy w służbach mundurowych.